Witam serdecznie, tutaj Stil, jest to trzysta siedemdziesiąty drugi odcinek z Shakesa. E, no i co, na samym starcie oczywiście łapka w górę, możecie zostawić trzysta siedemdziesiąt dwie łapki w górę, e, i subskrypcji też możecie zostawić trzysta siedemdziesiąt dwa tysiące. E, mamy pięćset pięćdziesiąty poziom, tak jak widać po tytule i tak jak widać po tytule odbierzemy sobie zaraz Elevator, e, ale to, co jest najważniejsze, to to, że zostawiliście lajka, to jest dla mnie najważniejsze, e, ale tak czy siak <laughs> przechodzimy już jednak do odebrania tego Hellevatora. E, zajęliśmy trzecie miejsce, więc, więc te nagrody mamy najwyższe, oprócz oczywiście tła postaci, bo jeśli chodzi o nagrody poza tłem postaci, to, to na pierwszych trzech miejscach są dosłownie takie same, e, różnią się jedynie kolorem tła, e, kolorem tła postaci. Mamy legendarny gem, mamy pięćdziesiąt pięć tysięcy tajemniczych odłamków, osiemdziesiąt dwa i pół tysiąca, e, tego metalu powiedzmy i sto trzydzieści siedem milionów, e, złota. Powiecie, dobra nagroda, też tak powiem. E, ale dzisiaj na pewno największą nagrodą będzie sobie zboostowanie, e, inteligencji do poziomu praktycznie stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy za sprawą oczywiście pupili. Dzisiaj to zrobimy. Mamy, Mamy kolejny setny poziom na pupilu. Eee, to się nam razem zeskalowało, bo tutaj mamy również setny i powinno nam skoczyć o procencik, gdy sobie zrobimy, e, wystarczy, że tak zrobimy. Tak, mamy prawie sto siedemdziesiąt pięć tysięcy, dodatkowo mamy trochę golda, więc sobie go ładujemy, no i będziemy dzisiaj celować w te sto siedemdziesiąt pięć tysięcy inteligencji. No bra-, brakło nam mało, ale na pewno nam nie braknie z tego powodu, że zrobimy sobie jeszcze tak. Wyrzucimy, wyrzucimy te klejnoty i to jeszcze nie wszystko. Wejdziemy sobie do twierdzy, odbierzemy ten klejnot, zaatakujemy sobie w twierdzy, e, na szybciutko. Proszę bardzo, i odbierzemy sobie wehikuł na pięćset pięćdziesiątym poziomie, ale przed tym, e, zrobimy sobie jeszcze misyjkę. A co mi tam, muszę się śpieszyć z tymi misjami, bo już pół godziny do północy. E, odbierzemy, odbierzemy sobie ten, ten oczywiście przygodomat, e, a jakby inaczej, jak ma, jaki set mamy? Trzeci raz sprawdzam ten set, nie wiem, jakiś jestem przećpany chyba. <laughs> Ćpanko cztery dwa zero i tak dalej, ale to nie jest cztery dwa zero, to jest pięć pięć zero. Taki mamy poziom. Dobra, E, I tutaj możemy sobie zboostować naszego ziomka, żeby nie mieć maksa pod ziemi. Mam nadzieję, że odbieracie wszystkie, e, wszystkie bonusy, które są na, na Discordzie twórców gry. O, tam już padło bodajże dwadzieścia sześć grzybków, jakieś klepsydry, jakieś lucky coiny, więc warto to sobie odbierać i warto sobie wbić te sto siedemdziesiąt pięć tysięcy inteligencji. Brakuje nam już niecałe dwadzieścia pięć tysięcy do dwustu tysięcy inteligencji. I to na pewno, na pewno fajna sprawa. E, do kibla sobie wejdziemy, wrzucimy też sobie jakiś randomowy itemek. E, wrzucimy sobie resztę. No i a propos właśnie Kowala, e, to w Kowalu mamy już e, ponad milion trzysta tysięcy tajemniczych odłamków. Powiecie, wow! Ja też tak właśnie powiem. Ale jeszcze większe wow by, wow by było, gdyby nam jakieś fajne nagrody z, z kostek poleciały. I na razie, o proszę. I chyba, chyba wykrakałem, ale tak pozytywnie. Wykrakać można pozytywnie? Chyba można. A jeśli nie można, to i tak to zrobiłem. Jestem trendsetterem. Ziomek, sprawdzaj to na, na bicie. E, Zaatakujemy sobie jednogłową, e, jednogłową, jedenastogłową hydrę, która ma trzydzieści dwa procent, ale jej zjechaliśmy. No to teraz sprawdźmy, ile ja jej zjadę. Z trzydziestu dwóch procent to jest bodajże e, paladyn. Więc unikać go możemy, no ale ten pierwszy cios ma mocny. No i zjechaliśmy mu jedynie jeden procent, więc na pewno tutaj nie dotrzymaliśmy poziomu naszym, naszym towarzyszom gildyjnym. Um, co, jeśli chodzi o arenki, to sobie dokupuję siedmiodniowe przyspieszenia. Nie zawsze one są, ale jak są, to zawsze je kupuję. E, więc jakoś, jakoś staram się boostować tą arenkę. Dzisiaj nie będziemy sobie jej e, ofiarować, bo szkoda na to czasu. Bo wiecie, gdzie nam się śpieszy? E, na lochy, no nie? Bo przecież możemy lochy. <laughs> No tak, nie możemy pokonać lochów, ale możemy sobie spróbować pokonać lochy, no nie? E, to też jest, to też jest na pewno ważna kwestia, czy tu jest wszystko pokarmione. Tak, tyle mi zostało, tyle mi zostało właśnie owoców po Hellevatorze. Powiecie, że dosyć mało, jest ich naprawdę mało, ale to spowodowane jest tym, że, że w ten weekend był weekend, można było wrzucać po, po dziewięć e, i tak jak na przykład tutaj sobie skończyłem e, tego na dwusetny poziom, już mam go na czterdziestym trzecim, więc, e, więc jakoś to poszło, powiedzmy, nie najgorzej. I sprawdzimy ten, e, ten loszek, jak tu, jak on nam tutaj siądzie. Już e, bodajże zjeżdżałem mu maksymalnie do, e, w sensie maksymalnie, no minimalnie jeśli chodzi o jego damage, ale maksymalnie jeśli chodzi o umiejętności moje i moich pomocników, to do dwóch miliardów H P. No nie, więc, e, więc już trochę, trochę e, tam pozjeżdżaliśmy, ale zobaczymy, czy dzisiaj uda się pobić ten rekord. E, ja widzę, że chyba nie bardzo.
Mamy dwa siedemset, w sensie dwa miliardy siedemset milionów, dwa i pół. E, tak z dziesięć razy sobie popróbujemy orientacyjnie oczywiście, e, ale chyba tych dwóch miliardów nie przebijemy. Tam nawet e, raz mi się udało chyba poniżej dwóch miliardów zjechać. Tam było miliard dziewięćset milionów coś tam, e, ale no tak czy siak nie jest to liczba, która nam daje jakiekolwiek szanse. Możemy sobie spróbować jeszcze tego gagatka haniebnego handlarza. Tutaj go praktycznie w ogóle nie biłem, więc nie wiem, do ilu mogę zjechać. No aktualnie zjeżdżam mu do dziesięciu miliardów, więc to też nie jest ciekawa kwestia. siedem miliardów, spoko. Też e, załadujemy sobie go z dziesięć razy. siedem miliardów to i tak chyba nie najgorszy wynik. dziewięć miliardów. Okej, no jako tako, jako tako poszło to coś do przodu. E, no na pewno będziemy bazować na procentach z pupili teraz. E, jako już mamy trochę tych owoców, to na pewno nam pomoże w walce z tymi lochami. Oczywiście mówię o mnie i o moich pupilach. E, co, to by było na tyle? Czyżby taki szybki odcinek bez gadania głupot? Czyż to nie jest możliwe, żeby to się tak skończyło? Eee, arenka, dobra, to jest wszystko zrobione. Czy ja wszystko zrobiłem tak szybko? To jest pytanie. Nie, może się wyrobię do ośmiu minut. Nie no, żartowałem. Oczywiście, że trzeba przeciągnąć do ośmiu minut. <laughs> Taki, taki śmieszek ze mnie. Eee, ale nie no, teraz muszę po chamsku przeciągać. To nie wiem, mogę opowiedzieć jakiś żart. Eee, na przykład <laughs> eee, taki jest jeden <laughs> śmieszny żart. Eee, dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że łapka zostawiana. Trzymajcie się. Na razie.